Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj powiedzieć o budżecie obywatelskim Opoczno 2023. Jesteśmy już po ocenie wniosków. Dziękuję za zgłoszenie wszystkich projektów. Trwało to od 10 maja do 30 czerwca. W tej chwili jesteśmy już po ocenie. Cały miesiąc, lipiec, pracowała komisja, która oceniła 21 wniosków. Niestety 4 z tych wniosków nie zostały dopuszczone do głosowania. Szczegółowo to uzasadniliśmy wnioskodawcom. Do głosowania zostały dopuszczone następujące projekty zgłoszone przez mieszkańców. Są to Wanda Sport Park, Plac Zabaw to wiele radości w Adamowie zagości, oświetlenie uliczne do cmentarza, lodowisko Opoczyńska Tafla, bezpieczne przejścia dla pieszych przy partyzantów, turniej Komander, ogrodzenie placu zabaw dla bezpieczeństwa dzieci, schroniskowy azyl, Opoczno czyta, książkomat dla biblioteki, oświetlenie uliczne przy ulicy Puchały, Opoczyńska Tężnia Solankowa, małe sanatorium, wyposażenie ogrodu przy szkole podstawowej w Sielcu, aktywnie i wesoło w Brzustówku, Street Workout Park Opoczno, Psi Wybieg, rowerowo i sportowo w Ogonowicach oraz Opoczyńskie modernizuje boisko w Janowie Karwickim. Głosowanie zaczynamy 17 sierpnia. Możemy oddawać głosy najlepiej internetowo na stronie opoczno.budżet-obywatelski.org. Jeżeli chcemy osobiście, to należy wydrukować kartę do głosowania w internecie i złożyć ją w Domu Kultury albo w biurze podawczym w Urzędzie Miejskim. Ogłoszenie wyników będzie miało 30 września 2022 roku. Dziękuję.